Dzisiaj dowiesz się, co to jest symetria względem punktu. Spójrz na tę kartę. Jeśli ją odwrócimy o sto osiemdziesiąt stopni, to poszczególne elementy będą dokładnie w tym samym miejscu. Te dwie figury także nałożą się na siebie po obróceniu o sto osiemdziesiąt stopni wokół punktu S. Jeśli połączymy kilka charakterystycznych punktów w tych dwóch figurach, to przetną się one w swoich połowach swoich długości właśnie w punkcie S. O takich figurach mówimy, że są symetryczne względem punktu. Narysujmy teraz punkt A', który będzie symetryczny do punktu A względem punktu S. Zaczynamy od narysowania półprostej A S. Przyda nam się teraz cyrkiel, bo będziemy musieli na półprostej A S odłożyć odcinek tej samej długości co A S, ale po drugiej stronie punktu S. Niech ten punkt nazywa się A'. Ten punkt jest symetryczny względem punktu S do punktu A. Narysujmy teraz trójkąt A', B', C', który będzie symetryczny do trójkąta A B C względem punktu S. Dla utrudnienia punkt S będzie znajdował się na boku A C. Najpierw narysujmy punkt A' symetryczny do punktu A. Rysujemy półprostą. Na półprostej zaznaczamy punkt A', który jest w tej samej odległości od S co A, tylko po drugiej stronie. W ten sam sposób rysujemy punkt B'. Najpierw półprosta B S, na niej zaznaczamy punkt B' w tej samej odległości, co punkt B od punktu S się znajduje. Na razie mamy punkty A' i B'. Odcinek A' B' jest symetryczny do odcinka A B względem punktu S. Narysujmy jeszcze punkt C' w ten sam sposób. Otrzymaliśmy trójkąt A', B', C' symetryczny do trójkąta A B C względem punktu S. Żeby wyglądały tak samo, możemy go pokolorować. Mam nadzieję, że wiesz już, co to jest symetria względem punktu. Dziękuję za uwagę.